Skwer Kapitanów, część pierwsza. Po długich naszych staraniach odsłoniliśmy na Łasztowni, na murze przy starej rzeźni tablicę, na której widniało: Rada Miasta Szczecin uchwałą numer 8/152/15 z dnia 26 maja 2015 roku nadała temu miejscu nazwę Skwer Kapitanów. Wreszcie mieliśmy swoje miejsce, gdzie mogliśmy działać i się spotykać. Ruszyłem więc do współpracy z panią prezes CSL Laurą Hołowacz. Najpierw zaczęliśmy wyposażać mesę kapitańską w Starej Rzeźni. Wiele pamiątek zawieszałem osobiście. Odsłoniliśmy portrety sławnych kapitanów, prekursorów szkolnictwa morskiego w Szczecinie. Kapitana żeglugi wielkiej Konstantego Matyjewicza Maciejewicza, kapitana kapitanów, dyrektora pierwszej PSM w Szczecinie na Alei Piastów. Odsłaniał jego wnuk, starszy mechanik okrętowy Janusz Maciejewicz. Kapitana żeglugi wielkiej Antoniego Leduchowskiego, wykładowcę astronawigacji w pierwszej PSM, odsłaniał jego syn, kapitan żeglugi wielkiej Wincenty Leduchowski. Kapitana żeglugi wielkiej Zbigniewa Szymańskiego, dyrektora drugiej PSM w Szczecinie na Wałach Chrobrego, odsłaniała jego siostra. Pan rektor Akademii Morskiej w Szczecinie, profesor doktor habilitowany kapitan żeglugi wielkiej Wojciech Ślączka gratulował nam pomysłu upamiętnienia sławnych kapitanów. Byłem inicjatorem i organizatorem odsłonięcia portretów i podczas odsłonięcia portretu kapitana żeglugi wielkiej dyrektora Zbigniewa Szymańskiego nagle włączyli się starsi mechanicy okrętowi i wręczyli mi honorową złotą odznakę 35-lecia Stowarzyszenia Starszych Oficerów Mechaników Morskich. Złotą odznakę przypięli mi do klapy białego munduru, a na dyplomie było napisane: kapitanowi żeglugi wielkiej Włodzimierzowi Grycnerowi, wiceprzewodniczącemu Klubu Kapitanów Żeglugi Wielkiej, prezesowi Ligi Morskiej i Rzecznej, komodorowi Flisów Odrzańskich, wyrażając uznanie za serce i za zaangażowanie W pracy na rzecz środowiska ludzi morza, kultywowanie tradycji morskiej i polskiej bandery dla dobra naszej ojczyzny, Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Odznakę tę noszę dumnie, bo jestem pierwszym odznaczonym przez mechaników kapitanem. W Starej Rzeźni organizowaliśmy wiele uroczystości, występów, wystaw i tym podobnych. W 2016 roku byłem inicjatorem i organizatorem pierwszej wystawy fotograficznej kapitanów żeglugi wielkiej „Kapitanowie” autorstwa mistrza fotografii Andrzeja Łazowskiego. Eksponowanych było ponad 60 artystycznych portretów kapitanów i powstał z tej wystawy wspaniały film. W 2017 roku zorganizowałem uroczyste odsłonięcie na murze Skweru Kapitanów zabytkowej kraty do drzwi z PŻM-u. A w maju 2017 roku z okazji 70-lecia Szkolnictwa Morskiego w Szczecinie zorganizowałem odsłonięcie na Skwerze Kapitanów sześć tablic świętej pamięci sławnych kapitanów. Tworzyłem te tablice w drukarni K-Druk u przyjaciela Mariusza Kotarskiego, a ufundowała je CSL, czyli pani Laura Hołowacz. Ponieważ stwierdziłem, że Skwer Kapitanów to także Skwer Kapitanów Jachtowych, więc zwróciłem się do prezesa Zachodniopomorskiego Okręgowego Związku Żeglarskiego Zbigniewa Zalewskiego o wytypowanie na tablicę dwóch najsławniejszych naszych żeglarzy. Wytypowali jachtowego kapitana żeglugi wielkiej Ludomira Mączkę, Ludka, i jachtowego kapitana żeglugi wielkiej Kazimierza Jaworskiego, Kubę. Wymyśliłem i stworzyłem te tablice. To byli świętej pamięci kapitanowie, prekursorzy szkolnictwa morskiego w Szczecinie. A kto? Tablicę kapitana żeglugi wielkiej Konstantego Matyjewicza, Maciejewicza, Macaja, kapitana kapitanów, dyrektora pierwszej Państwowej Szkoły Morskiej w Szczecinie na Alei Piastów, odsłaniał wnuk, starszy mechanik okrętowy Janusz Maciejewicz i wnuczka Julita Surmacka z mężem.
Kapitana żeglugi wielkiej Antoniego Leduchowskiego, wykładowcę astronawigacji w pierwszej Państwowej Szkole Morskiej, odsłaniał syn, kapitan żeglugi wielkiej Wincenty Leduchowski. Kapitana żeglugi wielkiej Zbigniewa Szymańskiego, dyrektora drugiej Państwowej Szkoły Morskiej w Szczecinie na Wałach Chrobrego, odsłaniała jego siostra. Kapitana żeglugi wielkiej Andrzeja Huzę, komendanta Liceum Morskiego, odsłaniał kapitan żeglugi wielkiej Włodzimierz Grycner. Jachtowego kapitana żeglugi wielkiej Ludomira Mączkę, Ludka, Ludojada, odsłaniał jachtowy kapitan żeglugi wielkiej Janusz Charkiewicz. Jachtowego kapitana żeglugi wielkiej Kazimierza Jaworskiego, Kubę, odsłaniała jego małżonka. Uroczystość, którą prowadziłem, była wspaniała. Filmowała telewizja i opisywała prasa. Uczestniczyło w niej wielu marynarzy i mieszkańców Szczecina. Poszedłem za ciosem i wymyśliłem i stworzyłem sześć tablic żyjących sławnych kapitanów. Wzbraniali się kapitanowie, że to pośmiertnie robi się takie tablice, ale przekonałem ich, że to właśnie teraz, na 70-lecie szkolnictwa morskiego, trzeba pokazać tych, którzy nas uczyli i mogą jeszcze o tym opowiadać. Wybrałem tych, bo po dyrektorze PSM kapitanie żeglugi wielkiej Zbigniewie Szymańskim, przekształconej z PSM-ki na WSM-kę, rektorem został kapitan żeglugi wielkiej Eugeniusz Daszkowski, a następnie kapitan żeglugi wielkiej Aleksander Walczak. Wykładowcą był kapitan żeglugi wielkiej Lech Jasiński i kapitan żeglugi wielkiej Józef Gawłowicz. Wybrałem też dwie najsławniejsze panie. Pierwszą w Polsce kapitan żeglugi wielkiej Danutę Kobylińską-Walas i pierwszą kapitan żeglugi wielkiej rybołówstwa Elżbietę Trzeciak-Zawadzką. Tablicę żyjących kapitanów odsłoniliśmy na Skwerze Kapitanów 11 listopada 2017 roku na Święto Niepodległości.
Odsłaniali kapitana żeglugi wielkiej Eugeniusza Daszkowskiego, jego córka, kapitana żeglugi wielkiej Aleksandra Walczaka, jego małżonka, kapitana żeglugi wielkiej Lecha Jasińskiego, jego wnuk, kapitana żeglugi wielkiej Józefa Gawłowicza, jego małżonka, kapitan żeglugi wielkiej Danutę Kobylińską-Walas, jej wnuczka, kapitan żeglugi wielkiej rybołówstwa Elżbietę Trzeciak-Zawadzką, jej syn. Uroczystość, którą prowadziłem, była wzruszająca. Wnuczka kapitana żeglugi wielkiej Danuty Kobylińskiej-Walas, która przyjechała z Warszawy, odczytała list od chorej babci, w którym pani kapitan dziękowała i przepraszała, że nie może przyjechać, bo sól zżarła jej stawy. Kapitan żeglugi wielkiej Jerzy Niemiec wręczył kwiaty wnuczce kapitan żeglugi wielkiej Kobylińskiej-Walas, a ja wręczyłem wnuczce jej małą kopię odsłoniętej tablicy. Tablicy kapitan żeglugi wielkiej Danuty Kobylińskiej-Walas. Była telewizja, prasa, przybyło wielu marynarzy i mieszkańców Szczecina. Pan rektor Akademii Morskiej w Szczecinie, profesor doktor habilitowany kapitan żeglugi wielkiej Wojciech Ślączka życzył mi dalszych pomysłów w zagospodarowaniu Skweru Kapitanów. No i wziąłem się dalej do upiększania Skweru Kapitanów, ale to opowiem w następnej części.